Hej, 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 moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na streszczeniu Chłopów, tom jesień. Na samym starcie proszę was o lajka i subskrypcję, jeżeli oczywiście film wam się spodoba. No dobra, ruszamy. Ciepłe, wrześniowe popołudnie we wsi Lipce. Ksiądz przygląda się, jak jego parobek orze pole. Napotyka na Agatę, starą kobietę, która oznajmia mu, że udaje się na żebry, ponieważ na zimę rodzina nie ma dla niej ani pracy, ani noclegu, ani chleba. Niech żyje akap, moi drodzy. Ale Agata nie jest za bardzo zła na swoją rodzinę. Tłumaczy nawet ich przed księdzem. Ksiądz pobłogosławił staruszkę i dał jej złotówkę na drogę. Na tej samej drodze było jeszcze kilka osób i każde trzymało się przy księdzu, żeby sobie z nim pogadać i mógł liczyć na dobre słowo od księdza. Następnie duchowny wołał swojego parobka i mówił, że pora wracać na chatę. Wracają wspólnie na plebanię, a po drodze spotykają grupkę kobiet i mężczyzn. Owa grupka zbiera ziemniaki z pola Boryny. Kiedy ksiądz odchodzi, już tam sobie pogadali, kobiety zaczynają plotkować o różnych mieszkańcach wsi i chwalić księdza. Rozmowy przerywa Anna, która mówi, że tu się pracuje, a nie gada, pogadać sobie możecie sobie na chacie i do roboty, frajerzy. No, ludzie wrócili do pracy, ale po jakimś czasie rozmowy się znowu zaczęły. Zaczęli obgadywać rodzinę starej Agaty, obrażali Jagnę, że jest blacharą, wiecie, taka od dżinsów, no ale dobra. Do kobiet przybiega Józka Boryna i informuje ona Hankę, że jej krowa umiera. Hanka się, o kurde, co się dzieje z moją krową, i szybko pobiegła do domu. Robi się ciemno i reszta też kończy swoją pracę, ale no w wolniejszym tempie niż Hanka, rzecz jasna. Dobra, rozdział drugi. Hanka na podwórku widzi, jak jej krowa umiera. Mówi Józce, by ta poleciała po Ambrożego, bo on wie, jak leczyć zwierzaki. No niestety Ambroży stwierdza, że już tutaj dętka, za późno na ratowanie, więc będą kotlety. Na podwórku zjawia się Boryna ze swoim synem Antkiem. Gospodarz jest wkurwiony, że ktoś otruł mu krowę. Wszyscy się rozchodzą, a Boryna postanawia dobić krowę, a następnie każe ją oporządzić. No, będą kotlety, jak mówiłem. Wieczorem Maciej Boryna, czyli gospodarz, udał się do wójta i dowiedział się, że następnego dnia ma być w sądzie. <laughs> Boryna, o chuj chodzi. No, wiesz co, mordeczko, taka babka cię tutaj pozwała. Zostałeś oskarżony przez Jewkę, która pracowała u ciebie rok temu w zimę i poza tym wójt polecił mu, żeby znalazł jakąś babę, bo kurde, już pół roku jego była żona leży w grobie, a przecież gospodarstwo Boryny potrzebuje gospodyni. Wójt proponuje mu Jagnę Dominikową. Jagna to ta blachara, o której gadali. Boryna tak myśli, no nawet dobra sztuka, czemu by nie? I wraca do domu i przechodzi właśnie się obok domu Jagny, myśląc o tym, czy małżeństwo wyjdzie mu na dobre, czy też nie.
Rozdział trzeci. Przed świtem następnego dnia Kuba pojawił się pierwszy na gospodarstwie Boryny. Bawił się z psem, który nazywał się Łapa, a następnie obudził Witka. Wiptek usiadł sobie przed chatą, taki jeszcze, wiecie, zamrotany i no tak se siedział. Nagle pojawia się Boryna, jak stary w podkoszulku bije Witka za zmarnowanie krowy. A masz, a masz. Oczywiście Witek tam się próbował wzbraniać, że to nie jego wina, ale chuj, dostał przez plecy i to bardzo mocno kilka razy. Następnie obudził Antka, wydał mu kilka poleceń i udał się do sądu. Było przed nim kilka spraw, więc stał w kolejce sądowniczej, tak to nazwijmy, a pierwsza sprawa była sprawa matki Jagny Dominikowej i chodziło w niej, że Bartek jakiś kozioł zabrał jej świnię. No w zasadzie tam czekał ten Boryna, czekał. No i w końcu nastała jego sprawa. Jewka oskarżała go o to, że wyrzucił ją wraz z jej dzieckiem z domu, że ją zgwałcił i że zostawił samą na mrozie. Jednak nikt jej nie uwierzył, mimo to, że ryczała jak chora i wzbraniała się na Boga, że to jest prawda. Boryna wygrał, no ulżyło mu troszeczkę, bo nie musi utrzymywać gówniaka ani baby, więc poczekał sobie na Dominikową i postanowił się z nią przespacerować. W drodze powrotnej spotkali się z Jagną jeszcze, tam o, ale szczuka tak powiedział, taki Janusz z wąsem i no ogólnie jego celem było zrobienie dobrego wrażenia na matce Jagny i mu się to udało. No i na tym kończy się nasz trzeci rozdział. No dobra, pora na rozdział czwarty. Kuba przed niedzielnym nabożeństwem przyniósł do księdza kilka kuropatw. Ksiądz bardzo mu podziękował, pochwalił go, że wow, o chłopaku, jakie fajne kuropatwy i dał mu złotówkę jeszcze. No powiem wam, że Kubie aż zabiło od tego bogactwa w głowie, że postanowił usiąść w pierwszej ławce w kościele, gdzie zazwyczaj siedzą najbogatsi mieszkańcy wsi, którzy go przeganiali, mówili idź stąd, wynocha, ale nie, Kuba miał zeta, więc Kuba był bogaty, więc mógł sobie tam dzisiaj usiąść. Zapatrzony był w księdza przez tę całą mszę, jaki to jest niesamowity, że jeju, to jest Bóg na ziemi po prostu, wspaniały człowiek. Kiedy zbierano tego na tacę, to Kuba oczywiście rzucił swoją złotówkę, ale proszę państwa, żeby nie być takim hojnym, postanowił tam sobie resztę odebrać <laughs> troszeczkę z tacy i właśnie <laughs> XD, beka z tego. No ale po sumie Boryna wrócił ze swoją rodziną do domu. W trakcie obiadu pomiędzy gospodarzem a Antkiem doszło do sprzeczki. Syn mówił, że ciężko zasuwa, stary nawet go nie pochwali. No, ojciec odburknął i spierdalaj, powiedział. Wracając do Kuby, to ten już tak sobie myślał, ale se kupię fajne trzewiki za tą kasę i w ogóle. No, myślał o tym w karczmie, był już wieczór i przyszedł się do niego Jankiel, który zaproponował mu, że da mu sowitą wypłatę, jeśli ten przyniesie mu upolowane oczywiście na nielegalu zwierzaki z lasu. No, Kuba długo nie myślał i powiedział: spoko mordo, za łatwy pieniądz to dobry pieniądz, więc będziemy polować wspólnie.
No i tak kończy się nasz czwarty rozdział. Piąty rozdział. Mieszkańcy wsi szykowali się do jarmarku, który był ostatnim jarmarkiem, podczas którego będą mogli kupować i sprzedawać wytworzone przez siebie dobra. Wiecie, taki dziki kapitalizm. Wieczorem Kuba po pracy u Boryny wchodzi w gadkę z gospodarzem, ponieważ oczywiście Kuba pracował u Boryny, jak możecie się domyślić ze wcześniejszego rozdziału, i tak Kuba powiedział: słuchaj mordo, zostanę u ciebie, jak dasz mi większą stawkę. No, negocjowali bardzo długo i oboje doszli do kompromisu. No i dobra, moi drodzy, poszli wszyscy w kimono i następnego dnia od rana szykujemy się na bankiet, na wspaniałe targowisko aka jarmark do Tymowa. No i dobra, Boryna pojechał wraz z organistami, którzy chwalili się, że o, słuchaj, Boryna, wiesz, że mój syn niedługo pójdzie do seminarium, takim księdzem będzie masnym. No ale dobra, dojechali do Tymowa, tam wszyscy tańczą, kolorowo ubrani, jedzą, piją, lulki palą i ogólnie handlują, śpiewają. Gituwa, taka wiecie, typowa jarmarczana, fajna atmosfera. Boryna schodzi z wozu i postanawia poszukać swojej rodziny. Znalazł Józię, Antka i Hankę. Dziewczyny sprzedawały świnie, a Antek zboże. Maciej udał się złożyć skargę na dwór, bo chce odszkodowanie za swoją zmarłą krowę. Następnie chodzi trochę po mieście, tam szykuje zaręczyny z Jagną i no i po prostu tak mija im fajnie atmosfera. Następnie wszyscy wracają na chatę i są szczęśliwi w zasadzie. Szósty rozdział. Do lipiec zawitała taka prawdziwa jesień, wiecie, brudno, szaro i w ogóle. Jagna wraca z Szymkiem z pola, na którym zebrali kapustę. Prowadzili wóz pełen właśnie kapuchy i nagle pojawia się nie kto inny jak Antek, któremu Jagna się podoba. Jagna tak samo zaczęła coś czuć do Antka. Przed obiadem u Dominikowej pojawia się Ambroży, który przyszedł, aby sprawdzić, czy Boryna ma szansę u Jagny. Matka się zgodziła i przyjęła zaręczyny. No w zasadzie to o to chodziło w całym tym rozdziale. W rozdziale siódmym Jagna cały dzień przeżywała fakt, że wieczorem musi udać się do Boryny obierać kapustę. <laughs> Ma nadzieję, że spotka się z Antkiem, a do chaty wchodzi Mateusz i zaczyna się do niej dobierać. Jeszcze jednak byłoby coś na rzeczy, gdyby nie zjawiła się matka Dominikowa, tak zwana, i wywaliła go z chaty. Jagna poszła już do Borynów, wraz z innymi zbierała kapustę, a następnie Boryna zaprosił wszystkich na taką biesiadę, prawda, i tak chciał pokazać Jagnie, że patrzcie, jak tutaj jestem ja macho, tutaj rozpustnik taki, wszystkim tutaj zafunduje kepsa. No następnie przed trochę opowiadał legendy.
No, wszyscy potem się rozeszli do swoich domów i Antek odprowadził Jagnę do jej domu. Wiecie, pomiędzy nimi taki się, nie że romans, ale taka więź się zbudowała i w ogóle. 8 rozdział. Następnego dnia Maciej stresuje się, martwiąc o wynik oświadczyn, ponieważ w tym samym czasie Ambroży był u Dominikowej i targowali się i przepijali to wódką, aż matka zgodzi się oddać córkę w ręce Boryny. Wszyscy poszli do karczmy, po całej wsi rozniosła się wieść, że Boryna oświadczył się Jagnie. Ogólnie to wyprawili huczne zaręczyny, a potem przyszedł młynarz i wszystko spierdolił, ponieważ powiedział, że dziedzic chce sprzedać las, który należy do wsi i chłopy się troszeczkę zasmuciły i myśleli, co z tym zrobić fantem. No dobra, rozdział 9. Boryna udał się do miasta, przepisał Jagnie całą swoją ziemię, na co dzieci zareagowały z takich troszeczkę co? <laughs> Tak powiedziały? Z przerażeniem, naprawdę. No ale chcieli poczekać z rozmową ze starym. No, następnego dnia w poniedziałek wszyscy udali się na dzień zaduszny, wspominając zmarłych oraz rozświetlając cmentarz. Wiecie, kładli znicze i takie różne bajery. Na cmentarzu Kuba wspominał, że spoczywa tutaj jego matka oraz różni zacni panowie, którzy zmarli podczas powstania styczniowego, w którym Kuba również brał udział, ale został postrzelony w kolano. Następnie wieczorem wszyscy udali się do Antka na Bibę, poza Boryną, który spędzał czas u Jagny. Rozdział 10. Antek skarży się na ojca u księdza. Ksiądz mówi: dobra mordo, chodź, poszukamy mojego konia. Nie, słuchajcie, to nie jest jakaś taka zboczona zabawa, tylko naprawdę księdzu zgubił się koń. I zaczęli rozmawiać. Słuchaj, synek, ty ojca szanuj, bo masz ojca tylko jednego i masz tutaj go szanować, bądź cierpliwy, stary przyjdzie po rozum do głowy. Wracając do domu, Antkowi kowal zaproponował podział ziemi pomiędzy swojego syna, czyli Antka, i siostrę, czyli żonę kowala. Antek przegania kowala, mówiąc, że ten, co ty mnie nagabujesz, co ty pierdolisz za głupoty, wynocha, bu, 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 prawda? Ale wieczorem Antek stwierdził, że ej, to jest nawet dobry pomysł. <laughs> Wieczorem Maciej wrócił do domu również i czekali na niego Antek, Magda i Hanka. Najpierw łagodnie proszą ojca o pomoc, jednak zaczęło się robić groźnie, padały różne obelgi i groźby, a następnie doszło do rękoczynów. Dodatkowo Antek powiedział, że Jagna źle się wozi i o kurwa, i w ogóle. Antek pobił się ze starym i wywalił dzieciaki następnego dnia rano z domu. Boryna bardzo to przeżył i było mu przykro, prawda? Hanka i Antek wyprowadzili się na drugą stronę wsi.
No, słuchajcie, to nie wszystko w tym rozdziale. Tego samego dnia, lecz już w nocy, Kuba wyruszył na polowanie, gdzie został raniony w nogę przez myśliwego. Wie o tym tylko i wyłącznie Witek. Rozdział 11. Dzień wesela. U Dominikowej trwają przygotowania, matka martwi się o przyszłość swojej córki, Jagna ma to szczerze wyjebane. Słucha jedynie matczynych rad, Jagna dowiedziała się o tym, co mówił Antek na jej temat, nie chciała w to wierzyć i wybiegła z płaczem do innego pokoju. Przygotowania do wesela były tak gorączkowe, że mało kto był w kościele tego dnia. Do domu Dominikowej przybiegł Witek i prosił o pomoc Jagustynkę, bo Kubie się coś z nogą pogorszyło. Nadszedł czas ślubu. Boryna i drużby poszli do Dominikowej po narzeczoną, a przed wejściem Dominikowa pobłogosławiła parę obrazkiem. No, odbył się ślub następnie, po czym ponownie u Dominikowej rozpoczęło się wesele. Na weselu omawiano zrzutkę na budowę szkoły, potem o wycince lasu, żarli się, chlali, tańczyli, no wiecie, no typowe wesele, prawda? No, w nocy były oczepiny i dalej tańce. Rozdział 12. No, po srogiej bibie Witek wrócił na chatę, obudził się po jakimś czasie, ponieważ Kuba stękał cały czas. Noga wyglądała coraz gorzej i Kuba mówił, żeby no, zawołaj tą Jagustynkę. No ta przyszła do niego dopiero po śniadaniu, bo dobrze się bawiła i nie chciało się przychodzić, prawda? No dobra, no już przyszła do tego Kuby i patrzy na tą nogę i mówi: panie, kto panu tak spierdolił? No, wołaj księdza, tu już nikt nie poradzi. Kuba mówi, żeby tego nie robiła za bardzo wiochy, no co ona sobie wyobraża? Księdza pod stodołę tutaj, no co? Kuba jeszcze cały brudny. No, ta odchodzi, mówi, dobra, daj spokój sobie. I Kuba leży tam aż do wieczora. Oczywiście noga krwawi w trzy dupy. Wieczorem pojawia się Ambroży i mówi, że no mordo, trzeba ciąć, do szpitala jedziemy. Ty, ale zaraz, poczekaj, bo pojedziemy po tego, po przenosinach, bo teraz przenosiny są Jagny do domu Boryny. No dobra, no to poszli na te przenosiny. No, następnie Rocho wraz z Ambrożym poszli do Kuby, bo tak nie wypada go zostawiać dalej samego. A tu powiem wam niezła beka, bo Kuba sam sobie odrąbał <laughs> nogę, jebany Rambo dosłownie. Jednak się wykrwawił i umarł przed przybyciem księdza. <laughs> Ej, ta książka jest zjebana, wam powiem. Ale dobra, to koniec pierwszego tomu Jesień. No, tutaj wiele wątków jest niedopowiedzianych, ponieważ ciągną się w kolejnych częściach, więc no, to na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. Eluwina.